Więc co to w ogóle jest ten BIK? Najprościej mówiąc, to takie nasze finansowe CV. Gigantyczna baza danych, gdzie zapisany jest każdy kredyt, każda pożyczka, nawet karta kredytowa. Ale co super ważne, to nie jest żadna czarna lista. Wręcz przeciwnie, to przede wszystkim dowód naszej wiarygodności. Każda spłata na czas to kolejny plus na naszym koncie. Wyobraźmy to sobie tak. Bank otwiera naszą teczkę i co tam widzi? No wszystko. Dane osobowe, co i na ile pożyczyliśmy, jaki to kredyt, w jakiej walucie, a co najważniejsze, widzi całą historię spłat, miesiąc po miesiącu, czarno na białym, czy wszystko było oddawane na czas. To jest właśnie sedno sprawy. I wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? To, że my sami jesteśmy reżyserami tej historii. Mamy na nią 100% wpływu. Wystarczy trzymać się kilku prostych reguł. Po pierwsze, absolutny numer 1 – płacić na czas. Nawet małe zakupy na raty budują pozytywną historię. I mega ważna rzecz. Trzeba pamiętać o zgodzie na przetwarzanie danych po spłacie kredytu. Bez tego cała nasza dobra historia po prostu znika. A szkoda by było, prawda? Dobra, i cała ta nasza historia jest na koniec sprowadzana do jednej liczby. To tak zwany scoring BIK. Skala jest od, no powiedzmy, słabych 192 punktów do doskonałych 631. Zasada jest prosta. Im wyższy wynik, tym lepszym, bardziej wiarygodnym klientem jesteśmy w oczach banku. A to oznacza, no cóż, większe szanse na kredyt i po prostu lepsze warunki. Okej, mamy to.